Cześć, ja jestem Wilczu, oczywiście i dzisiaj sobie zagramy na serwerze vertez.pl. Oczywiście vertez.pl w trybie Battlecraft, jakiś nowy. Dołączyłem do piechury czerwonych. No i walka! W tym trybie polega na tym, żeby się po prostu napierdzielać się z kimkolwiek. Po prostu można sobie wziąć nawet, tak dobrze jest zrobione. Można strzelać do kogo chcesz, masz pełno amunicji, granatem rzucić, możesz też sobie, okej, strzelać, rozwalać różne bloki, ale głośno jest tutaj w ogóle. Ja ściszę te opcje, muzyka, dźwięk, pogoda, gracze, to wszystko tutaj na połowę. Okej. Okej. Dobra, znowu jestem w polu walki. Ognia! Nie dam się. Ognia. Nie umiem trafić po prostu. Okej. To będziemy chronić. Oza! Biegną. Przeładowuj, przeładowuj, dobra. Teraz przeładowuj, przeładowuj, szybko, szybko. Dobra, Colt. Zero amunicji. Ładuj, ładuj, ładuj. Okej, naładowane. Jedzie! Jedzie Colt, z daleka. Dobra. Ognia! Aj, nie trafić. O, o. Trzeba właśnie. O, tak! Idealnie. Trzeba przewidzieć właśnie, gdzie on będzie biegnąć, bo te pociski trochę wolno lecą. Trochę bardzo wolno. Okej, z kimś się strzela, ale ja tego. O! Tak, dostał ode mnie. A, boli, boli. Au, au. Masz. Uwaga, biegnie! Uwaga, biegną tu, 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 tu. Biegną. Nie, trafiłem w konia. Nie bijcie. Bijcie wszyscy. Wszyscy równo. Okej, zaczęli nas oblężać. Nie, zginąłem. Zginąłem. <clears throat> Chciałbym mieć najbardziej klasę snajpera, ale jest za droga na razie. Okej, tutaj normalnie się... Co się dzieje tutaj? Okej. Amunicji, co on tutaj robi? Panie. Ognia z kolta jemu. Kurde.
Okej, okej. W ogóle to jest chyba moje 20. podejście. Bo cały czas, kiedy grałem na tym trybie, to mięsa się działo. Ty, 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 ty. Nie podskakuj sobie. Okej, przeładowuj, przeładowuj. Okej, jestem. Ej, nie trafiłem w niego w ogóle. Dostał! Ode mnie chyba. A, dostałem! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, ja nie chcę ginąć. A, zgon. O cholera. Okej, jeszcze trzymamy ten punkt na razie. Nie puścimy go po prostu. Okej, cały czas oni po prostu strzelają do nas. Tylko skąd? Normalnie jak na prawdziwej wojnie, no stop, kurde. Stamtąd, stamtąd. W ogóle raz miałem... No, otoczyli nas totalnie, stamtąd tutaj ktoś sobie siedział w bunkrze, przy tym budynku. Au! Kurde, właśnie nie za bardzo widzę tam daleko graczy. Niestety. Okej, widzę na swój sposób. Ej, ten ma karabin! To jest jakiś akacz? Nie, to nie jest akacz na pewno. Okej, trzeba przewidzieć. Nie? Okej, szybko, szybko, szybko. Dostał? Nie, ale to nie ode mnie. Aj, nie trafiam za bardzo. Dobra, skądś nawalają ci żółci. Szablą! Znaczy moim nożykiem. To, o nie, przegrałem. Nie, dlaczego? O, tak się stało. Panie Janie, dlaczego tak się stało? Dobra, jeszcze jedną rundkę sobie zagramy. Ej, lag, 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 nie, o, uf. Już nie ma laga. No to jeszcze jedna rundka Battlecraft. Okej, czerwonych biorę, bo oni przegrywają. Uwielbiam drużyny. Uwielbiam drużynami grać, które przegrywają, bo wiem, gdzie się co dzieje po prostu. Czerwoni zawsze przegrywają po prostu. Okej. Okej, jesteśmy...
Naprzód! Musimy wygrać tą bitwę!
Dokładnie. Chyba ja to mówiłem. Okej.
Nie wiem skąd strzelają, jeszcze mam lagi. Panie komputerku, niech pan wytrzyma. O, wszedł tutaj. No i w ogóle totalnie, nie mogę się ruszyć za bardzo. O, tam strzelają do niego, dobra, dobra, celuję. Ej, panie. Nie no, w ogóle nie potrafię trafić. Szybko, na noże! No, chcesz? Jestem PvP mistrz normalnie. Chodź, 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 chodź.
Trafili mnie!
Chodź, au, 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 au.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Au, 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 zostaw mnie, au, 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 au. Przejęliśmy ten punkt, ale co tam musi się dziać? O ja, o ja.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Kolejny? Okej, co tam musi się... Serio? Nic? Really? Nic się tutaj nie dzieje. Ej, wiesz gdzie biegniesz, koleżko?
Przejęli nam punkt kontrolny!
Ja. Okej. Przejęli nam. Okej, ja jestem czerwony. Dobra, biegnę gdzieś, szybko. Tylko gdzie? Tam, 320 metrów. Chyba metr to w Minecrafcie kratki, coś mi się tak wydaje. No, chyba tak. Okej, czołg przepiękny. Tutaj mamy. O nie, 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 panie, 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 panie. Ty, z tego karabinku to sobie weź, to wsadź gdzieś. O. Nie żyjesz. Co się z panem stało?
Trafili mnie!
No nie, no zwłoków sobie nie można obejrzeć, tylko od razu trafili mnie. O jeny. Zaraz tutaj przejmiemy punkt E. A co ja mam na to czekać? Idę tam. Własnoręcznie idę im wpierdolić. 14.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
285. Okej. Okej, zniszczę ich. O, konik, jaki słodki. Jaki słodki. Gin.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Ile mam amunicji w tym?
Przejęli nam punkt kontrolny!
Okej, tylko gdzie? Idę tam. W każdym razie. Kurde, ja nigdy nie wiem, gdzie się co dzieje. Nigdy po prostu. Okej, tutaj podepczę im uprawy.
O, całkiem dużo mają tą farmę, jak farma w Minecrafcie. Dobra, idę dalej, idę, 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 idę. Słyszę strzały, to mój szczęśliwy znak, że będę mógł kogoś zabić. A nie, to jest mój punkt kontrolny. Mojej drużyny. O nie! Okej, hihi. Narka snajper. Ej, dobra, przygotujcie się, bo tutaj oni wchodzą zaraz. Granat! Nie ma nikogo. Tam są! Znaczy, tam jest jeden. Tam. Trafiłem akurat w niego! Oh yeah! Ty, jak w sensie. Nie celuj do mnie. Panie. Nie celuj! Nie celuj! Odejdź! Odejdź, zły człowieku. No i trafił we mnie snajper. Jeden. Bo kiedy ukuca, to celuje. Dobra, zobaczmy, co się tutaj dzieje, ale wątpię w to, żeby była masakra taka ogromna.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Dobra, idę tutaj w sumie, bo tutaj coś się działo przez chwilę. Może, no przez chwilę. Okej, tam ktoś na pewno musi być. Nie!
Przejęli nam punkt kontrolny!
W sensie... Nie no, przyjmują okropnie. Złe człowieki. Okej. Dobra, jak wy tam idziecie, to ja też. Parkour master. Ej, halo. Tam? Dobra. Ja idę tam, gdzie wy w sumie. Bo nie znam tej mapy w ogóle. Chyba pierwszy raz na niej gram. Okej, czy dobrze idziecie? I czy w ogóle wiecie, gdzie idziecie?
Przejęli nam punkt kontrolny!
Dobra, ja idę za nim w sumie. On chyba bardziej ogarnia, że... Gdzie? Stanął. Stanął po prostu. Dobra. 32 metry. A! Przejmuję, przejmuję, przejmuję. Wbijamy, wbijamy. Dobra, dobra, dobra.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Punkty się A nie. XP to ja w ogóle nie dostaję, a kiedy przejmę, to dostanę chyba dużo. Przejmuję, przejmuję. Okej, chodź, chodź, chodź. Tutaj. Ja patrzę, ja patrzę, ja patrzę. Ej. Tak! Tak! Przejmiemy! Okej.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Oh yeah! Strzelacie się? 234 metry stąd. Jeszcze to wygramy, zobaczycie. Okej, okej. Jeszcze to wygramy. Ale dużo XP to się dostaje, okropnie dużo. No, to ten tryb się opłaca. Ja tutaj schodzę sobie na. Okej. Broń w łapę i biegnę. Granat w razie czego mam. Jeszcze wyjdę, wyjdę, wyjdę. Stąd. Wyszedłem, okej. Tu. Ej, przyjmiemy i to.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Dawajcie, no nie.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Nie dawajcie się tak. Nasza trójka zniszczy wszystkich. Woo!
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Dokładnie. Uhu. Okej, tam chyba jest czerwono. Okej, myślałem, że będzie żółty. 200 tam. 250 ileś metrów. Tylko jeden punkt kontrolny przejęty mamy. Okej. <laughs> Biorę tak mój taki karabinek szturmowy. To jest taki, nie wiem jak to się nazywa. Ej, no panie.
Przejęli nam punkt kontrolny!
O, narka. Uuu, zabiłem go. Tak, to ja go zabiłem.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Tak. Oh yeah. Ej, a tamten mamy przyjęty? Chyba... Nie, no mam nadzieję, że tak.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Dobra. Nie mamy go przejętego. Tak, nie mamy. No jeny, weźcie się w garść. Ile ich? Więcej ich matka nie miała? A! No nie, zginąłem.
Go home.
Okej, już jestem. Miałem małe problemy techniczne. Tak, walka! Au, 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 au. Idź pan, idź pan stąd, idź pan. Idź pan, idź pan. Idź pan, idź pan, idź pan. Idź pan, idź pan. Idź pan. Idź pan. Idź pan. Okej, idź pan, idź pan, idź pan.
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Idź pan, idź pan, idź pan, idź pan. Idź pan, okej. Okej, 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 okej. Tutaj. Uwaga! Nie, snajper, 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 snajper. Snajper, snajper, to jest snajper, to jest snajper. Tak, to jest snajper, to jest snajper, okej. Uff, idziemy tam. Ile metrów? 173, to idealnie, bliziutko. Mamy dwa punkty kontrolne przejęte. Oby nie był przejęty ten punkt kontrolny, do którego biegnę teraz. I on tam jest. O! Półtora serduszka! Co ja zrobiłem? Ja chyba nie jest przejęty przez nas. Przez nas. No nie! Umrę. Dobra, wejdę, od razu przejmuję. Już przejmuję, tak. Nie, to pan nam przejmuje tam jakiś. Nie! Oh, shit! Dobra, tym jakże byś mógł... Nie, jeszcze nie będę kończyć. Po prostu mi się nie chce, będę nagrywać dalej. Woohoo! I tu jest jaki punkt? Jakiś. Okay. Co się tutaj dzieje?
Przejęli nam punkt kontrolny!
No, właśnie wiem. Niestety. Ale biegnę go odzyskać. Szybko. O nie, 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 nie. Uwaga. Nie. Idź pan. Idź pan. Idź pan. Idź pan, idź pan, idź pan. Idź pan. Idź pan. Okej. Przeładuj mi, bo ja mam dużo, okropnie dużo amunicji do tego kara. Amunicji karabinowej i tutaj mam bardzo mało amunicji pistoletowej do mojego kolta. Ja go zabiłem? Tak. Ile mam? Dwa pociski, dobra, przeładuj mi to. Przeładuj.
O ja, tam do... Ojej, ale wysadził. No nie. Ktoś tam jest. Okej. Kogoś tam widzę. Okej, jest tam. Nie, zgon, no nie, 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 nie. Nie, tak nie może być. Szybko, szybko tutaj, albo nie. Czekaj, bo teraz przejmujemy ten... Co? Punkt E, żebyśmy przyjęli szybko. Punkt E, punkt E.
Przejęli nam punkt kontrolny!
Nie, nie, tak, a...
Przejęliśmy punkt kontrolny!
Tak, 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 ale lagi, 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 lagi. Okej. Tutaj jest 400, nie? I na pewno jest jakiś punkt kontrolny, który jest 200 metrów stąd. Okej, tamten. Tamten gdzieś tam pobiegł. 100 metrów stąd jest jakiś punkt kontrolny. O, tam jest jakiś. To jest całkiem blisko, ale lagi, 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 lagi. Okej. Nie, piechota żółtych wygrała. Wygraliście. O, zabiłem go. Hehehehe. No nie, ale przegrałem. Nie, dlaczego? Niestety. Niestety. Dzień dobry, dodatki, a tutaj są questy, dopiero pierwszego zrobiłem, bo reszta jest dla mnie po prostu niemożliwa do zrobienia, no to ja kończę ten filmik. Cześć! Albo nie, czekaj, inaczej to zakończę lepiej. Cześć, ludziska! Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pa!